Cześć drogie bliźnięta, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu. O, już jest teraz dobrze. Witam Was na Waszym czytaniu listopadowym miłosnym. Przejdziemy sobie ogólnie przez energię. Słuchajcie, to co wyjdzie w Krzyżu Celtyckim, to wyjdzie. Ja nie wiem, czy to będzie czytanie dla singli, czy dla par i co nam się tutaj bardziej charakterystycznego pokaże. Weźcie po prostu to, co rezonuje z Wami. I tak będą jeszcze osobne czytania. Wybierz talię, wybierz kartę, to sobie możecie wtedy dopowiedzieć, w zależności od tego, czy jesteście singlami, czy nie, co tam bardziej z tymi rozkładami też z Wami rezonuje na listopad. Natomiast my już patrzymy, jak wyglądają te energie u Was listopadowe. Bliźniaki, drogie bliźniaki, już sprawdzam tylko, czy nic mi się tu nie... ale nie. Jakie jest dla Was na listopad przesłanie, jeśli chodzi o miłość, czyli też jaką mamy energię. Najpierw karty wyroczni, potem karty tarota, bliźniaki, listopad 2022. Pojednanie macie. Pojednanie, karty pojednania. Przypominam też, że można przy okazji zamówić czytania prywatne. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie do filmu. Bliźniaki na listopad. Bliźniaki w listopadzie. Macie raj, szczęście, ekspansja, radość, zabawa, bycie ze sobą i dzielenie się takim wspólnym czasem. No, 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 no. Się przyjemnie u Was zapowiada. Zobaczymy, co dalej. Dla bliźniąt. Mistrz analizy. Waszym sprzymierzeńcem jest wnikliwość i jasna wizja, a waszym wyzwaniem są szczegóły. Trzeba będzie tutaj zwrócić uwagę też na szczegóły. I jaka emocja Wam będzie przyświecać głównie w listopadzie? Jaka emocja w listopadzie dla bliźniąt? Nieśmiały, płochy, niezdecydowany, powściągliwy. Tak nam się bliźnięta jawią. Ok, już patrzymy, jak to wygląda w kartach tarota i sobie wszystko zaraz opowiemy. Bliźnięta. Listopad 2022. Upsa.
Szóstka kielichów i zaczynamy światem też. O, ale tu u Was przeznaczenie, a przeznaczenie. No dobra. Ok, na spodzie talii mamy kartę śmierci, mamy rycerza kielichów i mamy trójkę kielichów. Dla wielu z Was czytanie będzie dotyczyło rzeczywiście powrotów albo tematów powrotnych, szczególnie jeśli relacja <clears throat> Wam się zakończyła z jakiegoś powodu. To może być powrót tutaj do przeszłości, zwłaszcza że ta przeszłość nam się też pojawia. Słuchajcie, znaki zafiksowane przede wszystkim widzę, czyli lew, byk, wodnik i strzelec nam się pojawia. Dużo też energii trygonu ognia. Lew, baran, strzelec znowu i też jest Wasza energia mieczowa, ale też oprócz tego jest to waga. I jeszcze mamy skorpiona na tym spodzie, gdyby z kimś to rezonowało, no ale dobrze. To zacznijmy w takim bądź razie, co ja tutaj widzę. Przede wszystkim widzę, że Wam się coś bardzo zmieniło w przeszłości, albo był tak zwany boski czas, bo tutaj działa koło fortuny i tutaj działa przeznaczenie. Przeznaczenie też i poniekąd trochę karma, bo tutaj z tą przeszłością trzeba było coś zamknąć albo trzeba coś odnowić. I tu będziemy doprecyzowywać, w którą tu stronę idzie. Możliwe też, że znaleźliście swoją bratnią duszę. To dla wielu z Was może być taka informacja. Natomiast ja jestem ciekawa, bo Wy też coś bardzo tutaj udowadniacie, pchacie coś na siłę albo jesteście w jakimś konflikcie z kimś ostrym. I to też jest ciekawe. Także ja najpierw, słuchajcie, zweryfikuję te karty w centrum, żeby powiedzieć, jak ja to widzę, jak ja to widzę dalej. Dobra, zacznijmy od koła fortuny. Dlaczego jest tutaj to koło fortuny? No. <laughs> Słuchajcie, normalnie nie mogę. Tarot właśnie, to jest tarot. Koło fortuny, klaryfikowane przez koło fortuny. Ach, dobra, dlaczego?
Wisielec. Okej, była jakaś zmiana nastąpiła w stosunku, mam wrażenie, do kogoś. Możecie mieć też do czynienia z rybami. I tutaj też trygon wody się pojawia. Natomiast ja mam wrażenie, że nastąpiła jakaś zmiana odnośnie postrzegania kogoś. I wy albo ktoś tutaj coś zmieniło perspektywę w każdym bądź razie i po długim przemyśleniu ta propozycja przyjechała też w odpowiednim czasie. Propozycja miłosna, zaproszenie i ja mam wrażenie, że w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu się spotkaliście po prostu, no. Zobaczmy w takim bądź razie ta szóstka kielichów. W szóstce kielichów też może być nostalgia, słuchajcie, to jest nie tylko przeszłość na zasadzie przeszłych związków i bratnich dusz, ale to też są wspomnienia, które łączą w związku, dzieci, które łączą, przeszłość, którą macie, być może, no nie wiem, z czasów szkoły, dzieciństwa. Już sprawdzamy, co znaczy szóstka kielichów. Dlaczego? Dziesiątka buław, śmierć odwrócona nam wyszła. Moim zdaniem ktoś nie chciał odpuścić, słuchajcie, ktoś nie chciał, przynajmniej jedna strona nie chciała odpuścić potencjału, która była w tej relacji. Ktoś tutaj widział w drugiej stronie dobrego małżonka, dobrego partnera, albo miał też takie wspomnienia, że ktoś jest idealnym partnerem dla niego. Natomiast to musiało dojrzeć z czasem i przynajmniej jednej stronie, która prawdopodobnie była bardzo zakochana, było bardzo ciężko, bo podejrzewam, że niosła ten worek sama, to znaczy jedna strona mogła być zakochana, druga niekoniecznie i to się Wam w czasie mogło bardzo rozejść. A teraz to się, mam wrażenie, że zmienia i nadal nie jest łatwo i jest trudno. Dla niektórych z Was może oznaczać ta zmiana również to, że trzeba odpuścić przeszłość albo wizerunek osoby, którą się ma, takiego idealnego partnera, bądź też kogoś w przeszłości, kogo spotkaliście i na przykład Was odrzucił i Wy nadal sobie myślicie, że to jest taki człowiek, który byłby idealnym mężem, idealną żoną i porównujecie kolejne osoby do tej właśnie napotkanej osoby. Bo pamiętajcie też, że to, że kogoś tutaj spotkaliście na swojej drodze, to nie tylko wynika, że dobry moment, dobry czas i dobrze się to wszystko złożyło, ale też ta osoba miała się w waszym życiu pojawić. Wy się mieliście z tego związku i z tej relacji czegoś nauczyć, co nie znaczy, że ona ma przetrwać wszystko i że ona dalej trwa, bo u niektórych trwa, u niektórych nie. Tylko że była to ważna osoba na waszej drodze życia, która też miała coś wnieść i coś zmienić, albo czegoś was nauczyć. Dobrze, dlaczego świat?
Szóstka denarów, giermek buław. Ok, to jest zamykanie cyklu. Piątka denarów się nam też pojawia. To jest pewnego rodzaju zamykanie cyklu, ale też ze względu na to, że osoba, którą właśnie spotkaliście na swojej drodze, albo ta przeszłość, która jeszcze gdzieś tam w waszej głowie tkwi, wynika mi z tego, że tutaj ktoś był niedojrzały, żeby tą miłość przyjąć. Mogła być to osoba młodsza, mogła być to osoba z trygonu ognia. W każdym bądź razie w tym momencie, w którym spotkaliście tą osobę, ona nie była gotowa na to, żeby równoważnie z Wami ten związek mieć bądź też prowadzić. I teraz tak, albo jedna wersja jest taka, że się spotykacie ponownie i ta przeszłość wraca i ta osoba jest bardziej dojrzała, bo tego ognia nam wychodzi bardzo dużo. Albo jest druga wersja, że ta osoba czegoś Was nauczyła i teraz jest czas, żeby przyjąć tą lekcję z wdzięcznością i odpuścić na rzecz nowego związku i nowej osoby, która wkroczyła do Waszego życia. Zobaczmy, w postawie jest rycerz buław, jakaś pasja, żar tu się pojawia, chemia, w ogóle ktoś jest tutaj szalenie dla Was atrakcyjny, szalenie atrakcyjny, szalenie pociągający. Mogliście już dawno stracić głowę na punkcie tej osoby. Dziesiątka denarów, no więc właśnie, <laughs> dziesiątka kielichów, no więc właśnie, czwórka buław. Ktoś z impetem wjechał w Wasze życie. Nawiązując do poprzedniego, albo osoba z przeszłości, albo nowa osoba. Dziesiątka denarów, dziesiątka kielichów, czwórka buław. Szczęśliwy, stabilny związek. Ogromny potencjał, ogromna chemia, ogromne przyciąganie, duże zrozumienie, dużo szczęścia, bycie ze sobą razem. Tu jest formalnie wszystko, ten rycerz buław nie jest jakoś mocno zmienny przy tych kartach okalających, więc duża część z Was wyciągnęła wnioski, a jeżeli ktoś tutaj wraca z przeszłości, to dorósł i dojrzał. Zobaczmy tego króla buław, którego macie w głowie. Głupiec. O, się wyciągnęły dwie. Okej. Ja mam takie wrażenie, że ktoś przepracował tutaj lekcję odrzucenia albo przepracował lekcję tej piątki denarów w centrum. Jest już dużo mądrzejszy. Arcykapłanka to jest kobieta, która wie, która ma wiedzę, niekoniecznie się nią dzieli. Gotowość jest do wejścia na wyższy poziom. Też Mimo tutaj pewnego rodzaju niewykorzystania sytuacji wcześniej, tu jest też chęć do ryzyka. Otworzenie się, mimo tego, że coś nie poszło wcześniej, tak? Więc ktoś tutaj przepracował i odrobił swoją lekcję i jest gotowy na dojrzalszy związek. Miejcie na uwadze, że waszym wyzwaniem są szczegóły i diabeł, mówi się, diabeł tkwi w szczegółach. Jeśli to jest osoba z przeszłości, która wraca, to nie odrzucajcie jej od razu, bo może się okazać, że drobiazgi właśnie dadzą Wam znać, że ta osoba jest gotowa. Nie stawiajcie krzyżyka od razu, że to już w ogóle koniec. Też szczegóły mogą Wam pokazywać, które są też wyzwaniem, że to jest może nie ten idealny partner, którego Wy sobie wymyślicie w przyszłości, ale jest to osoba dużo dojrzalsza. Jest inna niż to, co sobie wymyśliliście albo założyliście, ale to nie znaczy, że jest gorsza albo się nie nadaje do związku i relacji. No dobra, to zobaczmy, dlaczego Wy jesteście w piątce mieczy. Rycerz mieczy. Oj, diabeł. No właśnie, i to jest ten krzyżyk, o którym mówiłam. Wy możecie chcieć kogoś odrzucić, bo możecie się bać tego, że ktoś was zwodzi, albo że jesteście... Tutaj w siódemce kielichów pojawia mi się chaos, niejasna wizja. Opcje wyboru, owszem, macie, ale wy nie do końca macie tutaj też stuprocentową pewność i gwarancję, że coś się zmieniło, albo że osoba, która wchodzi do waszego życia, jest inna niż ten standardowy schemat, który się dzieje w waszym życiu. Tak? To jest... Możecie chcieć komuś pokazać, że jesteście już cwańsi, że jesteście mądrzejsi, ale w taki sposób na zasadzie co ty mi tutaj będziesz udowadniał, że się zmieniłeś, zmieniłaś, ja to ci pokażę, że jesteś ciągle taki sam. To nie są dobre energie, słuchajcie, na nowy początek z waszej strony, bo tutaj generalnie jest dużo, dużo bardzo dobrych i ciepłych rzeczy i otwartość i gotowość, natomiast wy jesteście absolutnie defensywni, wręcz udowadniający, że się nie mylicie, że wiecie lepiej. Jesteście w takim dosyć atakującym nastroju i do tego nie macie jasności i klarowności, uważacie, że ktoś was zwodzi. No nie mi oceniać. <laughs> Zobaczmy, dlaczego szóstka buław u tej energii zewnętrznej i w tej energii zewnętrznej. Dlaczego szóstka buław? Królowa kielichów, ósemka kielichów i królowa mieczy. Może być tak, że Ciekawe. Znaczy tak, ja mam wrażenie, że tutaj ktoś zwycięża, ponieważ odchodzi od emocji na rzecz logiki. Czyli nie zachowuje się emocjonalnie, tylko jest dumny, że potrafi pewne niejasności odeprzeć na zasadzie logiki, argumentów, rozmowy, że histerię odstawia na bok, tak? I wszelkie dramaty, że w ogóle nie przechodzi po dramaty. Ktoś tutaj chce wyjaśnienia i precyzji, natomiast nie mogę przy tym diable i przy tych dwóch królowach, które są odwrócone do siebie plecami, nie powiedzieć, że nie wypłynie tutaj jakiś temat wyboru pomiędzy dwiema osobami, pomiędzy trygonem wody a trygonem powietrza. I to może być też tak, że jeżeli jest to jakaś osoba z przeszłości, z którą zamykacie właśnie ten cykl i otwieracie się na tą nową osobę, to to może być zupełnie energia przeszła i wyjdzie, że ta energia przeszła. Więc tak jak <clears throat> wspominałam, moi drodzy, mam takie właśnie poczucie, że tutaj nam się pojawiają co najmniej dwie energie trochę się zazębiające. Przeszłość i przyszłość i teraz przeszłość może jeszcze trwać, ale też już może być coś zupełnie nowego i na bazie i kanwie Waszych doświadczeń z przeszłości budujecie trochę już co innego. Dobra, zobaczmy tego Króla Mieczy, bo to jest Wasza karta przede wszystkim, reprezentująca też Wasz trygon, ale to są też rozmowy formalne, to jest też strategia, taka mądrość i to jest też ten mistrz analizy, który się tutaj pojawia, bo to jest myślenie logiczne, analiza, wyciąganie wniosków. No dobra, zobaczmy, dlaczego jest ten Król Mieczy. <clears throat> Siódemka buław, ups. Szóstka kielichów. No bronicie się, słuchajcie, albo wy się bronicie, albo przeszłość broni się przed wami. Tu jest jakaś obrona przed sprawiedliwością, mam wrażenie, i ciągle podniesiona garda tak zwana, czyli jeżeli nawet ta przeszłość wraca i chce tej sprawiedliwości, chce wam ją oddać, chce wyrównać pewnego rodzaju rachunki, to wy ciągle jesteście nastawieni do tego na zasadzie nie, nie dotykaj, nie ruszaj, nie wracaj, nie odzywaj się do mnie, w ogóle ty jesteś złem wcielonym. To są oczywiście wasze decyzje, tak? Czy chcecie jak gdyby w to brnąć, czy może zmienicie swoją postawę i otworzycie się przynajmniej na te komunikaty, bo tutaj też są rozmowy.
Być może ktoś po prostu chce coś Wam wyjaśnić, porozmawiać, sprawić, żeby Wam się lżej w tej Waszej drodze emocjonalnej, uczuciowej szło. Natomiast no, decyzja leży po Waszej stronie, czy Wy się w ogóle na to otworzycie, czy nie. Ja widzę tutaj jeszcze ciągle złość, takie antynastawienie i no, ktoś tutaj będzie pił do tej przeszłości, do nostalgii, do tego, co Was łączy. Jeżeli to już jest nowa osoba i jak gdyby tutaj nowe energie się pojawiają, może być tak, że coś Wam może w tej osobie przypominać o przeszłości i możecie zacząć reagować w tym miesiącu na to w sposób obronny. Na przykład, no wiesz, nie zachowuj się w taki sposób, bo mój były też się tak zachowywał i ja mam złe doświadczenia i znaczy, pewnie nie będziecie tego komunikować, bardziej będziecie na to reagować, tak? Alergicznie wręcz. I tutaj jeszcze raz, uważcie i zwróćcie uwagę na szczegóły. Czy rzeczywiście te szczegóły, jak się przyjrzycie, czy chodzi o te same intencje? Czy rzeczywiście ta osoba popełnia te same błędy, czy one tylko wyglądają bardzo podobnie? Więc właśnie, tutaj jak gdyby ta nieśmiałość, niezdecydowanie, płochość, powściągliwość, mam wrażenie, że to jest takie trochę wyglądanie też zza winkla na zasadzie, czy ja jestem bezpieczny, czy ja w ogóle mogę się w tej relacji otworzyć, tak? Szczególnie jeżeli to jest ta przeszłość. To tu jest takie podejście ciągle takiego bronienia siebie. Na zasadzie postoję sobie za tą ścianą, żebyś mnie nie zranił, nie skrzywdził i najpierw chcę zobaczyć, jakie masz intencje i w ogóle o co tutaj się rozchodzi. Dobrze, zobaczmy tą dziewiątkę denarów, czyli ten wynik, który mamy na samym końcu, bo oczywiście w nadziejach i obawach macie dziewiątkę mieczy, czyli jest dużo stresu albo martwicie się, że będzie dużo stresu, być może, że osoba z przeszłości wywoła ten stres. Już sprawdzamy. No, tu mi się pisze, słuchajcie, będziecie się zastanawiać, czy się z kimś związać. Mówię o związku formalnym, stałym. Czy komuś jesteście gotowi zaufać. Będziecie w fazie procesu do końca miesiąca. Czy wyjść z roli singla, bądź też osoby, która nie jest singlem już, ale jest bardzo niezależna, na przykład finansowo i na przykład może być tak, że mieszkacie osobno. A tutaj jest już cesarz i królowa denarów, czyli budowanie wspólnego domu, zakładanie rodziny, wchodzenie na wyższy poziom, małżeństwo, oświadczyny też mogą być tutaj istotne. Więc będziecie się zastanawiać, czy wchodzić w kogoś tak kompletnie i totalnie, czy zostawić sobie jeszcze przestrzeń na to, żeby jeszcze ewentualnie wycofywać się z tego związku i z tej relacji. Jeśli chodzi o małżeństwa, jesteście już na przykład w małżeństwie, może być tak, że tak jak mówię, przeszłość Wam Przeszłość Wam tutaj może trochę zawracać gitarę i odciągać Was od związku i od małżeństwa i może wprowadzać wątpliwości. Czy dobrze wybraliście, czy rzeczywiście jesteście szczęśliwi, a może jednak taka pasjonująca, jakaś romansowa sytuacja, czemu nie, skoro tutaj się nagle coś pojawiło. Też może być takie zamieszanie związane z przeszłością. Też może być wątpliwość w związku z tym, że ktoś w jakiś tam sposób się zachowuje. Może być rozważanie, bo tutaj się pojawia takie tematy związane z dziećmi i ewentualnie potencjalnie separacją. To też dla niektórych z Was, bardzo specyficzne wiadomości, ale dla niektórych z Was też to może być istotne, że w efekcie całego rozwoju sytuacji możecie analizować, czy ta separacja to nie byłaby najlepszym rozwiązaniem, bądź też rozwód. I mogą być rozmowy na ten temat. I finalnie będziecie musieli się zastanowić właśnie, czy ta przeszłość, która z Was łączy, czy te dzieci, czy to wszystko, co zbudowaliście do tej pory, wystarczy, żeby relacja przetrwała, czy jednak nie do końca. Ale to mówię o stałych, długotrwałych związkach, wieloletnich małżeństwach, takich, które już mają ten proces zbudowania rodziny za sobą, tak? To żebyśmy mieli jasność, że taka historia ma miejsce. No dobrze, moi drodzy, to wszystko, co ja mam dla Was na listopad. Dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, czy rezonuje. Dajcie znać też w komentarzach, jeśli macie ochotę. Przypominam o czytaniach prywatnych. Informacje znajdziecie w boksie poniżej. Zapraszam Was bardzo serdecznie i my się widzimy w kolejnych filmach. Do zobaczenia, moi drodzy.